Jako galeria sztuki, to planujemy tą galerię też wykorzystać w inny sposób, w dwóch formach. I chciałbym powiedzieć o dwóch takich wydarzeniach. Jednym wydarzeniu, które jest przeznaczone też w tym tematyce malarskiej, rysunkowej dla seniorów i jedna, która jest przeznaczona dla dzieci, która tutaj jakby od nowego roku będzie funkcjonować. Jedna rzecz to jest warsztat malarski, Szkoła Rysunku pana Jana Biczysko od pierwszego, bodajże od połowy lutego zaczynamy tutaj zajęcia.
Czwartego.
Czwartego, tak? Okej. I druga rzecz to taka na świeżo, w czwartek jako przedstawiciel Wieruszowskiego Domu Kultury miałem możliwość uczestniczyć w spotkaniu z Instytutem Grafiki Wyższej Szkoły Psychologii Społecznej we Wrocławiu i zaczynamy tutaj też w galerii realizować od marca koncept dla młodych osób. Będzie to cykl zajęć. Mam nadzieję, że przyjmie się na stałe. Zaczniemy od, mówiąc bardzo krótko, od projektowania gry planszowej tutaj.
Chciałam podziękować mężowi za ten <laughs> mój dyplom magisterski, że mi pomagał, rodzicom i przede wszystkim dziewczynom, które wzięły udział właśnie w tym projekcie, bo bez nich by się to nie udało. Witam serdecznie wszystkich, którzy przybyli. Nie chcę wymieniać z imienia i nazwiska, bo mogę się pomylić, bo jestem jednak zestresowana. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję za przybycie i za pamięć i za tę chwileczkę, którą dzisiaj poświęciliście mi. Bardzo dziękuję i zapraszam do obejrzenia wystawy.